Wiesz, że mamy przesrane.
Już nie wejdziesz, ty masz przesrane. <laughs> Boję się!
Zobaczysz potem. Teraz to jest czujesz jak w Minecrafcie na rollercoasterze.
O! I ja! Także hej, cześć ziomeczki, ja jestem keendi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i tym razem porównanie Zadra czy Hyperion. Co jest lepsze? O tym przekonacie się w dzisiejszym odcinku. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, jeśli wam się spodoba i nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału z dzwoneczkiem, który pojawia się gdzieś tutaj. Subskrybujcie koniecznie, a teraz przejdźmy na pierwszą atrakcję, czyli Zadrę. Co będzie lepsze? Przekonamy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, Łukasza nie ma, więc idę sobie sam na Zadrę. Czekałem chyba na niego 5 kolejek. Wszystko się nagrywa, dobra. Ulala. Ja czekałem, chłopie, 5 kolejek chyba. Dobra, ktoś chce wejść, jedna osoba? Dla mnie.
Stary. Ej, to jest chore, stary.
Kurde, czekałem 5 kolejek, już się wkurwiłem, stary.
To jest chore.
Już się wkurwiłem.
Bo my nie wiedzieliśmy, gdzie mamy na ciebie czekać. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby iść do pierwszego.
No, no. Co, były jakieś fajne zdjęcia?
Właśnie nie, no akurat nie było widać.
Nie ma. Za szybko leci, stary, czaisz?
Aha.
Jak wy będziecie w pierwszym, no to lajcie właśnie nie?
Ej, w pierwszym są te okularki.
No wiem, bo wiesz, jak to jest posrane?
Serio? A ile się jedzie około?
No! Nie wiem, ja zawału
Nie wiem,
A, idziecie zaś?
dostałem, nie?
No idziemy zaś.
Chodzimy. <laughs> O, byku. Pierwszy wagonik. Okularki dostaniemy. Jak pojechali, ty? Ej.
No
Ej, tam dziadek siedział? To mi się wydawało, jakiś dziadek. Serio?
Stary, ale to jest git, nie?
No.
Tu jest spoko, bo tu wjeżdżasz do góry. Ale ten spad jest k***a.
No wiem. No.
Ten spad jest taki, patrz, stary. On jest taki.
No, kumam.
Nie no, nie mówię, ale
Ludzie wyglądają jakby mieli zaraz umrzeć, ej.
no to tak jest, stary. Kurwa, ostatni raz.
Nie no.
Nigdy więcej zadrą nie jadę.
<laughs>
Mówię ci naprawdę. Stary, ten spad będzie po... Pasy super happy.
No, no. Idziemy.
Ja to się już zamknęło. Wiesz, że mamy przesrane.
Już nie wyjdziesz. Już nie wyjdziesz. Ty masz przesrane. <laughs>
Kurwa. Co ja zrobiłem? Najgorsze, bo to tak lata, nie, o nie. Ja zamykam oczy.
Nie zamykaj, nie opłaca się.
Nie, stary, ja nie chcę otwartych znowu.
Ej, szybko się jeździ. Wow! To się czuję, jakbym zaraz miał, nie wiem. Boję się!
Zobaczysz potem. Teraz to jest
Patrz do tyłu!
Ej, boję się!
Ja też się boję.
<laughs> O kurde! Ja! Ja! Zajebiste! Wow! Ale zajebiste! Wow! Ale zajebiste!
Stajnie!
Wow!
O!
To było zajebiste, ty!
Ale lepsze niż za pierwszym razem.
Co?
Lepsze niż za pierwszym razem.
Serio?
No.
No pierwszy wagonik jest najlepszy. Hyperion czy Zadra? Idziemy teraz do Hyperiona i zaraz wam dam znać, jak na nim było. A już na nim byłem i porównując do Zadry, no opowiem wam potem, ok? No to także widzimy się już po przejeździe z Hyperiona. W ogóle tutaj ta muzyczka jest tak mega klimatyczna, to całe miejsce jest naprawdę super. Okej, widzimy się za chwilę. Jak się czujesz przed wejściem na Hyperiona? No.
Ale stabilnie, stabilnie.
Aha. <laughs>
Myślę, że będzie dobrze.
Czy aby na pewno?
Czy aby na pewno. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na twoje pytanie. <laughs> Wiem.
Będziesz krzyczał.
Będę krzyczał, jak nie powiem co.
O, aż tak źle? Ej, zaraz odpalą. Co ty robisz?
Patrzę, czy nagrywa.
Aha.
O, jest!
Jest 4. W końcu, po 15 minutach. Ej, Lubina, oni.
Włoczka.
Family friendly, pamiętaj. Family friendly.
Dlatego nie krzyczę ja coś takiego, to krzyczę tylko a.
To ja będę klnęła
Nie!
Nie! Family friendly content, będziemy musieli jeszcze raz iść wtedy. Ej, ja się boję, nie? Bo przed tobą nic nie ma.
Ja się boję bardziej, nie? Wio.
O nie, to jest najgorsze, bo to jest tak blisko.
Kurde, ostatnio nie było okularów. No ale dobra, niech będą okulary.
O nie.
O,
O nie.
<laughs>
Ej, tak się. Kurde, za wszystkim. Dobra.
Jak cię wgniecie w fotel.
O nie. Ej, nie było odliczania.
Nie było odliczania, o nie.
O nie. Czuję się jak w Minecrafcie na rollercoasterze.
Oh my
O! To jest gorsze.
Nie wiem.
O wiele.
Ale to jest stromsze chyba, co?
Patrz tam w dół! Ej.
Ej, stary, to jest chyba stromsze.
No to jest większe, mówię ci.
<laughs>
Ja się będę drzeć, Dawid, ty za tym.
<laughs> Ja nie mogę.
O kurde, o kurde.
Uszy mi zatkały, patrz, patrz w dół. Wow! O, o! I ja! O!
O kurde!
Aha! Aha!
Ej,
O tak!
Ej, to jest fajne!
Aha! Patrz teraz! Ej, nie było wody na koniec. Na koniec zawsze pryskała woda, a nie było wody.
ej, to jest 10 razy lepsze od Zadry.
<laughs> No.
To jest lepsze od Zadry.
Myślałem, że woda będzie na koniec. Teraz miałaś, nie?
No ale
Teraz nie było, kurde, szkoda.
na cieplejsze dni.
Aha, no, kumam.
Ej, ale to jest lepsze niż Zadra.
Ale fajne, nie?
Fajnie, jeszcze raz idziemy?
Ej, ale
To tak w dół się jechało.
Ale czasu nie ma, nie?
No. Dobra, słuchajcie, jestem totalnym dzbanem dzbaniastym. Pogadam wam, że po Hyperionie powiem wam, jak na nim było, co nie? No a tu się okazało, że tego nie nagrałem po prostu. <laughs> No dobra, mniejsza. To teraz dogrywam sobie ten materiał i powiem wam, słuchajcie, Hyperion czy Zadra, co jest tak naprawdę lepsze? Przed Zadrą i przed Hyperionem byliśmy jeszcze tam na Majanie, na Formule, na wszystkim w ogóle byliśmy. I było naprawdę niesamowicie. Przed Zadrą Łukasz mnie, jak widzicie, trochę nastraszył, przez co moje emocje na Zadrze może były takie większe, o wiele większe. I Zadra była naprawdę bardzo, bardzo fajna, aczkolwiek przypominała mi ona już dosyć schematem Formułę czy też Majana. To takie jakby połączenie tego i tego razem. A na Hyperionie, mimo że byłem na nim miesiąc temu, ponad miesiąc temu, to zawsze na Hyperionie jest jakoś tak inaczej. Ale ta wysokość, ta prędkość i ten spadek No naprawdę robi wrażenie moim zdaniem i według mnie Hyperion jest lepszy od Zadry. Aczkolwiek podobno w innych wagonikach Zadry, szczególnie tych tam z tyłu, jest już lepiej. <laughs> Jak to Łukasz powiedział, że było naprawdę bardzo strasznie. Wybaczcie w ogóle, że tutaj się patrzę, bo tutaj mam podgląd z telefonu. Taki, słuchajcie, odruch. No ale Łukasz powiedział, że on się bardziej bał Zadry. Tak samo Nikola powiedziała, że się bardziej bała Zadry. No, także myślę, że to jest taka kwestia indywidualna, co tutaj może być lepsze, co gorsze. Według mnie obie kolejki są naprawdę świetne, aczkolwiek do mnie bardziej przemawia Hyperion. Dobra, no i w sumie tyle wam chciałem powiedzieć i tyle bym <laughs> powiedział tam w Energylandii, aczkolwiek jak widzicie nie nagrałem tego. Sorki jeszcze raz, że teraz to nagrywam. Napiszcie teraz w komentarzach tam na dole, jakie wy macie odczucia odnośnie Zadry lub Hyperiona, albo jeśli nie byliście w ogóle, no to nie wiem. Ale odwiedźcie Energylandię, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i jeszcze została mi wstaweczka z pożegnania, także no, cięcie. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że Hyperion vs Zadra wam się podobał. Myślę, że było naprawdę bardzo niesamowicie. Aktualnie już zamykają Energylandię, nagrywamy to pod rząd, więc sorki, ale już musimy wychodzić. Okej, pozdro, dziękuję wam za łapeczki w górę, za subskrypcję, tutaj subskrybujcie koniecznie. No i do następnego odcineczka. Elo!